Powiatowy Urząd Pracy w Tarnowie pod koniec 2016 roku odnotował znaczny spadek bezrobocia względem roku ubiegłego. Wciąż bez pracy jest 10 689 osób, jednak rok wcześniej bez zatrudnienia pozostawało 12 738 osób. To dobry sygnał, jednak wciąż problemem są zarobki. Tarnowianie bardzo często muszą się godzić na pracę za najniższą stawkę.
Spadło bezrobocie, natomiast jedyne, co może niepokoić pracodawców, to jednak już przechodzimy pomału na rynek pracownika, czyli to pracownicy zaczynają dyktować wysokość wynagrodzenia, chęć zatrudnienia się w danej firmie. Jeżeli nie, to wyjeżdżają poza granice miasta, stąd też rozmawiamy z przedsiębiorcami, aby ta konkurencyjność w zakresie wynagradzania też była większa w mieście po to, aby utrzymać fachowców, których zresztą jest nie za wiele. Dlatego też współpracujemy ze szkołami wyższymi i z tarnowskimi szkołami technicznymi po to, żeby jak najwięcej tych fachowców, tych rąk do pracy dostarczyć na rynek miejski i tutaj regionalny. Jednak kapitał ludzki to jest jeden z podstawowych czynników rozwojowych dla firm. Niekoniecznie działki, niekoniecznie nawet podatki, a właśnie kapitał ludzki i taki trend teraz obserwujemy już od połowy zeszłego roku, że to firmy przede wszystkim szukają fachowców i ci fachowcy w Tarnowie są potrzebni.
W Polsce stopa bezrobocia na koniec listopada 2016 roku wynosiła 8,2%.